Witajcie na kanale Kundelek Potrafi. Dzisiaj pokażemy Wam, jak wyszło nam nasze akwarium, jak je zbudowaliśmy, jak to wygląda i dekorowanie też tutaj będzie tego akwarium. Więc jeżeli jesteście ciekawi, oglądajcie do końca i bardzo serdecznie zapraszamy. Słuchajcie, szafeczkę, na której będzie stała nasza kochana Lunka. Tutaj na tym będzie akwarium, a tutaj zobaczcie, mamy pojemną, w miarę pojemną szufladę, do której teraz będziemy przekładać rzeczy z szafy, tak już żeby był do nich dostęp. Pierwsze co, zabieramy ze sobą słoiczki z y, takim suchym jedzonkiem dla niej i będziemy to sobie tutaj ładnie wkładać i później to ułożymy. To są wszystkie rzeczy, jakie ma Luna. I jest jeszcze takie z tyłu coś. Już wam pokazuję, że z tyłu macie taką skryteczkę, że trociny spadły, że tutaj jest jakby przestrzeń, więc możemy coś tutaj schować. To w takim razie porządkujemy. Sprawdziłam, niestety z tyłu nie da się nic schować z tych większych rzeczy, które nie zmieszczą się do tej półeczki, więc będzie trzeba je zostawić w szafie. Tutaj y, mamy słoiczki, czyli wszystkie przysmaczki y, i jeszcze kolbę. Tutaj jest dział taki bardziej z jedzeniem, a tutaj są do sprzątania, potem to się z jedzeniem przeniesie tutaj, bo jeszcze przyjdzie piasek. Znalazłam jeszcze drugie pestki dyni, więc przesypałam je do jednego słoiczka. No i teraz tak, ja będę wkładać do naszego akwarium trociny. Ja wam tutaj może pokażę, jak to wygląda. Widzicie, tutaj jest piękna szafeczka. Jak już wam pokazywałam, ułożone rzeczy w szafeczce. I teraz będziemy wkładać tutaj trociny i podczas gdy ja to będę robić, wy zobaczcie materiały z budowy tego akwarium. Zapraszam.
Tofik, wypowiedz się, co teraz y, sądzisz o tym, co się dzieje tutaj, co się robi dla Lunki, bo y, y, powiedz, y, czy, czy podoba Ci się to, że Lunka będzie miała takie duże mieszkanko? Co, co ty o tym sądzisz? Będziemy potem oceniać, nie? Czy ładnie wyszło? Postęp w robocie, że mamy tutaj już poprzyklejane y, kątowniczki na boki. Y, mamy tutaj też na dół. Będziemy robić jeszcze pokrywę. Tutaj oczywiście moje autorskie serduszko. I będziemy tutaj jeszcze y, tą y, wodę przyklejać. Y, w tym miejscu. Mniej więcej będzie woda y, stała, y, w sensie sobie wisiała po prostu. Nie zwracajcie uwagi na to, że to jest brudne, ponieważ to y, jest brudne, ale to się wyczyści. Także Lunka, nasza kochana gwiazdeczka, będzie miała już swoje akwarium. Jak widzicie, jest naprawdę ogromne. Także my się widzimy, jak to już wyschnie. Rodziłam tutaj Luneczkę i ona już na pewno nie może się doczekać, prawda, kochanie? Już za niedługo będziesz miała nowy domek, super willę, bo zobaczcie, jak ona teraz mieszka. Ma, tutaj nie ma, jak widzicie, piętra, bo to było niebezpieczne, więc Luna ma ogólnie teraz tylko tyle. W porównaniu do tego, no to jest bardzo malutko, więc Lunuś, czekaj cierpliwie. Trociny są, zobaczcie, ile na to poszło w ogóle tego. Co się dziwić. Tutaj jest y, około y, trzy tysiące dwieście centymetrów kwadratowych, więc jest to naprawdę dużo. Y, także teraz będziemy wkładać tylko jej rzeczy, które ma tutaj w swojej klateczce. Będzie jej się tutaj na pewno bardzo dobrze żyło, bo zobaczcie, naprawdę dużo tutaj jest miejsc, miejsca. Za niedługo też pokażemy Wam nasze patenty na to, gdzie ulokujemy jej wodę. Taki, wiecie, domowy sposób.
I co więcej, no to domek będzie inny, ponieważ kupiliśmy jej taki drewniany, naturalny, ale jeszcze nie doszedł do nas, dopiero dojdzie we wtorek, a wy to oglądacie w niedzielę rano. No więc jeszcze chwilę, ale na pewno coś nagramy dla was później z zamiany tego. Do tego będzie stał jeszcze kołowrotek, taki wiecie, duży, porządny kołowrotek. I to w sumie wszystko, te dwie rzeczy. No i nie możemy jej wymienić tej, tego piasku, co, co jest tutaj. I jest mi z tym bardzo źle ogólnie. Ale niestety piasek też jeszcze nie doszedł i po prostu go nie mamy. Więc teraz zajmiemy się dekorowaniem, czyli najlepszą częścią, a później przenosimy Lunkę już do nowego miejsca. Oglądajcie do końca, oczywiście subskrybujcie kanał i dawajcie łapeczki w górę dla Luny i jej nowego domku. Obie miski już są, tutaj mamy do załatwienia się, tam mamy do kąpieli, nareszcie można jej było postawić tą do kąpieli. Tutaj będzie stał kołowrotek, najwyżej się to leciutko przesunie w tą stronę, chociaż też domek będzie bardzo długi, więc może gdzieś tutaj na środek. Zobaczymy, jak przyjdą te rzeczy. A stawimy jej ten stary kołowrotek. Zaraz po niego pójdę i zobaczę, czy tutaj pasuje. Już y, postępy są. Tutaj mamy kolbę, musieliśmy ją położyć, bo nie możemy jej powiesić, bo tutaj po prostu nic nie ma, chociaż będzie, y, y, będzie pokrywa, y, którą, której budowę też zobaczycie, ale to zaraz. Tutaj mamy kłodę, y, jej ulubioną rurę, y, miseczki, to już widzieliście, tutaj położyłam miskę z jedzonkiem, przyniosłam jednak ten kołowrotek, ale on jest tutaj tylko na chwilkę, on się ładnie tutaj kręci. I teraz pokażemy Wam patencik na wodę. Przykleiliśmy silikonem yy, kawałek yy, tego, nie, nie pamiętam jak się nazywa. Yy, przykleiliśmy kawałek kątownika z wywierconymi dziurkami i do tego wkładamy sobie butelkę. Tutaj mamy ten haczyk, na którym sobie to włożymy. Wkładamy to do tych dziurek i wkładamy buteleczkę. Butelka sobie pięknie tutaj yy, wisi. Yy, I takiej właśnie mamy dla Was, mamy taką propozycję. Wszystko już jest gotowe. Tak się prezentuje Królestwo Luny. I yy, dołożyłam już tutaj domek. Yy, jedzenie ma. Dołożyłam tutaj ziółka i trochę yy, jedzenia i dosypałam. Wodę też ma, jak widzicie, naszą słynną kukurydzę.
I możemy wsadzać już bardzo zniecierpliwioną Lunę, która już tutaj nie wie, co się dzieje, bo ma taką pustą klateczkę. Oczywiście będziemy ją sprzątać, ale to już poza odcinkiem. Zapraszam Lunkę w takim razie do jej nowego domu. I Luna, proszę. Proszę, Lunko, oto twoje nowe miejsce, twój nowy dom. Witamy cię, kochanie. Zobaczyć reakcję Tofika na Lunę. Chodź. No co, podoba ci się? Zobacz, ona jest w kołowrotku. Tutaj jest. Zobacz, tam. No. Tak, przywitaj się z widzami. Bardzo pięknie, kochanie. I jak ci się podoba? Ładnie pani zrobiła. Spokojnie. To jest tak jak Astra, wiesz? Tylko trochę inny kolor, ale ty nie rozróżniasz kolorów, więc powinno ci to być, wiesz, obojętne. Tak, to jest jej klateczka, kochanie. Podoba ci się? Fajna jest Lunka? Taki trochę zainteresowany. Tofik, ej, ej, ej. Tofik. Woda jej się przekręciła. Aha, próbuje gryźć. Mała łobuziara. Z tą wodą chyba będzie trzeba wykombinować coś innego. Bo jak ona ma się jej przekręcać w nocy, jak ja nie będę mogła nic zrobić, bo będę spać. No, zobaczymy. Luna się zbytnio nie przejmuje Tofikiem. Czas, gdy Toficzek sobie tutaj yy, się ekscytuje i patrzy na nasze piękne akwarium. Już Lunka jest tam w środku, jak widzicie, w domku sobie się. To ja muszę posprzątać klateczkę tą i po prostu ją schować. A Tofik jest bardzo pobudzony, trzeba go uspokoić. Tutaj robi się już pokrywa.
Się finalnie prezentuje całe akwarium Luny. Klatka już została przeze mnie posprzątana. Tego już Wam nie pokazywałam, ponieważ film o sprzątaniu klatki jest już na kanale. Mamy tutaj także y, osłonkę u góry, tylko że y, jeszcze przyjdą po bokach do niej kątowniki, ale niestety zabrakło nam y, dwóch. W sumie to jednego. No, po prostu nam zabrakło. Nie mamy, ale tak się prezentuje właśnie akwarium. Już jest wieczór. Luna, nasza kochana, wstała. Jak widzicie, postawienie kołowrotka to był bardzo dobry pomysł. Oczywiście będzie miała większy, bezpieczniejszy. Wiem, że teraz on jest niebezpieczny i że on nie powinien tu być. No ale niech się przyzwyczaja do biegania w kołowrotku. Bardzo, bardzo mi się to podoba, że tak jest. Mm, myła się już w miseczce, jak widać. Tutaj sobie coś tam porobiła, pogrzebała w misce. Także ogólnie najbardziej jej się podoba kołowrotek. Jak na razie i bardzo fajnie. Przynajmniej może, wiecie, spożytkować energię i ćwiczyć swoje mięśnie. Także jestem bardzo szczęśliwa i myślę, że ona też. I mamy nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapki w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w następnym filmie. Zobacz, YouTube jakoś wybrał ten film i powiedział, że jest wart obejrzenia. Więc kliknij i zobacz go, ponieważ jest dla Ciebie. Uwierz mi, tu już nic nie ma, koniec, więc kliknij go i miłego oglądania.